Cześć, witajcie na moim kanale. Dzisiaj rozpoczynam serię vlogmasów, które na moim kanale będą pojawiały się co dwa dni. Co dwa dni będą pojawiały się nowe filmy, które będą poświęcone tematyce świątecznej. Będę się wraz z Wami przygotowywać do świąt. Już nie mogę się doczekać, ponieważ pierwszy odcinek poświęciłam na dekorowanie wnętrza, czyli dekorowanie naszego wspólnego pokoju z Karolem. Kupiłam już część rzeczy, a jak wyglądały zakupy? Ty też uczestniczyłeś? Czy o co chodzi? A jak wyglądały zakupy? Przekonajcie się sami. Długo myślałam, jak w tym roku przyozdobić pokój i stwierdziłam, że nie chcę za bardzo już tak mocno iść w czerwień, w zielony. Bardziej postawiłabym na beż z takimi dodatkami złotymi, lekko świątecznymi. Zobaczymy, czy mnie dzisiaj zakupy poniosą i, i, i tak naprawdę jaki będzie efekt finalny, ale postanowiłam już troszeczkę wcześniej iść na zakupy i poszukać jakichś dodatków do pokoju. A jeszcze mogę Wam nadmienić, że oczywiście ta koszulka jest z WERSOW Store. Jeżeli jeszcze takiej nie macie, a chcielibyście taką kupić, to serdecznie odsyłam Was na stronę wersow kropka com. A teraz lecimy. Jeszcze dzisiaj mam ochotę wielką na drwalika, więc może zahaczymy na drwala. Zawsze jak tutaj zaczynam, to ona wtedy się y, tutaj złości i ma ochotę na zabawę. Zawsze. Zawsze jak się kamera włącza. Jak się nie włącza, to wtedy jest spokojna. Chmureczka! Ona się peszy kamery, nie nagrywamy, Dawid. Pierwszy przystanek T K Maxx. Tutaj znajduję zawsze najwięcej takich dodatków. Tutaj są też takie rzeczy do domu i tak dalej, i tak dalej. Jestem bardzo ciekawa, jakie dodatki znajdę właśnie na święta tutaj, bo zazwyczaj jest ich całkiem sporo. Widzę, że są tu jakieś już czerwone poduchy, ale ja już mam poduszki, wystarczy, że sobie kupię poszewki, więc myślę, że tutaj akurat jeżeli chodzi o poszewki, to znajdę takie ciekawe w Homli. Tam jest często dużo takich fajnych dodatków. Kielich świąteczny na winko, zarąbisty. Bardzo ładne te talerze. To są sanie dla psa, takie legowisko. <laughs> Mega fajnie to wygląda. To jest super do postawienia. To mi się mega kojarzy z dzieciństwem. Ja to lubię takie rzeczy, takie pierdółki. Ale wiem, że to się po prostu ściera później w zmywarce i to tak już ładnie nie wygląda, ale ogólnie piękna ta zastawa. <gasps> Ojej, to jest ekstra. Piszczący Mikołaj? To się jej spodoba na pewno. Zobaczcie, kolejna piszczałka dla chmury. O, na choinkę już są. Ja będę musiała rozgrzebać tamte bańki, które kupiłam w tamtym roku, bo będziemy też ubierać choinkę, ale jeszcze nie teraz. Ten Mikołaj mnie do siebie przekonuje. Jest git. Kolejny przystanek, czyli Home and You. No i tutaj już mamy mnóstwo dodatków na święta, więc super. Jezus, jakie to jest wszystko słodkie. Trochę wydaje mi się, że ten beż może być trochę utrudnionym zadaniem dla mnie, bo zdecydowanie widać, że więcej dodatków jest czerwonych, zielonych i tak dalej, i tak dalej. Ale challenge accepted. Zobaczymy. Ej, ten jest chyba lepszy niż tamten, co? Ten jest ładniejszy. Dobra, muszę do Ady zadzwonić, żeby tamtego nie kupowała, bo ten jest fajniejszy.
Jeszcze zauważyłam tego pięknego renifera. Zobaczcie, jakie to jest ładne. Tego chyba też wezmę. Zawsze jak jestem w takich sklepach, to się boję, że wszystko stłuczę. Bo ja ogólnie z reguły jestem niezdarą. Nie, to jeszcze nie jest ten zapaszek. Ja czekam na taki typowy zapach zimy. Określcie w komentarzu, jak według Was pachnie zima. Jaki zapach się Wam najbardziej z zimą kojarzy. Mi zdecydowanie jabłka z cynamonem i goździki, pomarańcze. To są moje zapaszki. Mega spoko. Jak jesteście fanatykami wielkiego kubka, czyli żeby napić się dużej herbaty lub kawy, to tutaj znajdziecie taki kubek Home and You za dwadzieścia dziewięć złotych. Jeszcze większy kubek za trzydzieści dziewięć złotych Home and You. Jezu, on jest ogromny, zajebisty. Pościel świąteczna. Teraz bym chciała postawić na taką beżową pościel z jakimiś delikatnymi dodatkami i bardziej uzupełnić ten wystrój o poduszki, jakieś takie bardziej przystrojone, ale jednak pościel chciałabym mieć gładką, jakąś beżową albo jakąś taką delikatną. Zobaczcie, tak jak to na przykład jest tutaj. Tutaj jest taka na przykład takie delikatne gwiazdki. Ona mi się bardzo podoba, tylko że kurczę, mi nie będą pasować te szare, wolałabym, żeby były złote. Coś ale to bardziej, ale to jest takie trochę, trochę tandetne. Ale w ogóle fajnie jest zrobione, że tu jest tak więcej, a tutaj się tak zmniejszają te gwiazdki, to jest spoko. Żadna mnie jeszcze tak nie, nie ujmuje. Kolejny przystanek i jak wiecie, bardzo, bardzo, bardzo lubię Homle. Let's go, idziemy do Homli. Już na wstępie widać, że jest mnóstwo różowych dodatków. Weronika dwa tysiące dziewiętnaście bardzo by się z tego ucieszyła. No ale nie teraz, ja wolę teraz beżowe. Ja ogólnie jestem dosyć dużą estetką, ale jak przychodzą święta, to mi się nawet takie najmniejsze pierdoły, takie najbardziej tandetne rzeczy podobają. Po prostu nie mogę wtedy. I muszę się tak ograniczać, że nie, nie kupuj tego, przemyśl to poważnie. Kolejny wielki kubeł. Oni mi czytają w myślach. Razem ten w Homli kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, czyli jest o połowę tańszy. Wielkościowo jest bardzo podobny. Im większy kubek, tym lepszy. Ej, ta choinka też fajna, taka, żeby postawić ją ob obok tych lampionów. Może w sumie całkiem fajnie wyglądać, serio, podoba mi się. Znalazłam takie ozdóbki, zobaczcie. Ja teraz w jesiennym klimacie mam jakby habrezie. I mam dalej ten wazon, który mi fajnie uzupełnia szafkę przy telewizorze. Stwierdziłam, że sobie wezmę takie ozdóbki i właśnie włożę na miejsce tych habrezi jesiennych. Wazon na ciastka. No zarąbiste. Zastanawiam się właśnie, czy wziąć taki troszeczkę bardziej pstrokaty, żeby uzupełnić ten pokój, czy właśnie taki minimalistyczny i tutaj wrzucić piernik. Ale chyba ten trochę bardziej mi się podoba. Moi drodzy, nowość, burger Drwala. Kochani, jestem pod kolejną miejscówką, czyli Zara Home. Mam nadzieję, że znajdę tu jakąś ładną pościel. Chodźcie. Złote. No jestem w raju. Z jednej strony wzięłabym taką złotą pościel. Zobaczcie, ona jest taka delikatna, też w takim troszeczkę klimacie świątecznym, ze złotymi dodatkami, ale z drugiej strony bardzo, ale to bardzo kusi mnie, żeby wziąć sobie taką w kratę. Faktycznie o wiele łatwiej jest dobrać w pokoju czerwone, zielone rzeczy, bo jest ich zdecydowanie najwięcej w czasie świątecznym. Tych beżowych troszeczkę mniej, ale z drugiej strony mam taki vibe, że będzie wszystko tak beżowo, złoto i tak dalej, i tak dalej. I boję się, że jak wezmę tą, tą pościel w kratę, to mi to wszystko tak przytłoczy. Boję się, że jak wezmę taką poszewkę, to kurczę, już kraty tutaj nic nie będę mogła dodać. No chyba wezmę taką.
Mega ładnie pachnie. To jest ten zapach, to są święta. Serio, mega ładne, muszę to mieć. Ej, to wygląda w ogóle jak taki z Harry'ego Pottera, patrzcie. Nie? Taka księga z Harry'ego Pottera, ale z pięknymi zapa- zap- zapaszkami. Ja jestem zdecydowanie... Jak się nazywał ten, co eliksiry robił? Severus Snape. Severus Snape, właśnie. Snape za zajmował się eliksirami, więc ja bym była w szkole u, u, u Snape'a, bo ja uwielbiam eliksiry i wszystkie, co, wszystko, co ładnie pachnie, wszystko mieszać. Biorę to normalnie. To nawet fajnie jest, żeby postawić jako ozdoba. W ogóle to też jest zarąbisty pomysł na prezent, żeby komuś kupić takie właśnie zapaszki. Ślicznie to wygląda. Te zapachy są przecudowne. Tak, tak dla mnie pachnie zima. Kochani, dodatkowo o tym samym zapachu jest jeszcze zapach do auta, także już wszystko mi będzie pachniało właśnie tym cynamonem, jabłkiem, goździkami i tak dalej, i tak dalej. Mega fajnie. Pomarańcza, imbir i clove to są właśnie chyba goździki. Nie no, ale przepięknie to pachnie, serio. Okej, biorę tyle zapaszków, bo uwielbiam, jak coś ładnie pachnie. Moi drodzy, teraz się cieszę, bo tutaj akurat w Zarze Home udało mi się znaleźć takie fajne rzeczy, dodatki, pościel, poduszkę. No bardzo ładne rzeczy znalazłam, jestem z nich bardzo zadowolona. Teraz takie jeszcze dopełnienie, idę zobaczyć do Flying Tiger, ponieważ w Pepco i Flying Tiger często są takie właśnie pierdółki małe właśnie do uzupełnienia przestrzeni, więc zobaczę. No i to będzie wszystko. Kalendarz adwentowy, ale w następnym odcinku zobaczycie otwieranie kalendarzy adwentowych i będzie ich całkiem sporo. Ostatni przystanek, czyli Pepco. I to jest mega fajne rozwiązanie do, do lampionu. On będzie działał na baterię i one się będą świeciły i będą fajnie cały czas się podświetlało, więc ja wezmę takie dwie świeczki sztuczne. Ten kubek jest w ogóle mega cute. Z takim przykryciem. Ale ja już dzisiaj kupiłam taki wielki, wielki, wielki kubek na herbatę i on na pewno mi wystarczy. Jest coś takiego jeszcze na ciasteczka, też bardzo słodkie. Ja w tym roku będę piekła pierniki, więc na pewno sobie kupię taką blaszkę. To jest też super sprawa, bo jest, są od razu foremki i blaszka i to kosztuje, to kosztuje w Pepco piętnaście złotych, więc to jest super opcja. Jeżeli szukacie też świątecznych poduszek, to tutaj możecie też znaleźć w Pepco takie. Jeżeli właśnie planujecie zrobić odwrotnie niż ja, czyli nie złote, a na przykład srebrne dodatki do pokoju. Tak wyglądały zakupy. Udało mi się znaleźć naprawdę bardzo fajne rzeczy. Zaraz Wam podsumuję mniej więcej, gdzie kupiłam dane rzeczy, za ile, gdzie tak naprawdę polecam Wam zrobić zakupy, żeby udekorować swój pokój i przyrządzić swój dom na święta, gdzie udało mi się znaleźć najfajniejsze perełki. A teraz zobaczcie, jak pokój wygląda przed metamorfozą.
Zrobiłam zakupy w Homli, w Zarze Home, Home and You głównie. Tam jeszcze jakieś pierdółki podokupowałam w jakichś takich mniejszych sklepach, ale w tych kupiłam najfajniejsze rzeczy. Na przykład w T K Maxie yy, takie zabawki świąteczne dla chmurki, bo ona uwielbia jakieś takie piszczałki, więc to na pewno się jej spodoba. Ale jeżeli chodzi o artykuły do pokoju, to jestem bardzo zadowolona z tego oto Mikołaja. Jest przepiękny, bo jak wiecie, ja teraz poszłam bardziej w taki kolor beżowy, złoty i tak dalej, i tak dalej, więc ten Mikołaj idealnie tam się pasuje. On kosztował dwieście dziewiętnaście złotych. Była to jedna z droższych rzeczy, jako taki osobny produkt, ale stwierdziłam, że ten Mikołaj już będzie na, na lata. Bardzo mi się ten Mikołaj spodobał i myślę, że na pewno będę go mogła wystawiać na święta co roku. Oprócz tego, jeżeli chodzi o ozdoby, kupiłam takiego złotego renifera. On kosztował pięćdziesiąt dziewięć złotych również w Home and You. I kupiłam jeszcze gigantyczny świąteczny kubek. Ja uwielbiam pić herbatę i dobrze o tym wiecie, więc im większy kubek dla mnie, tym lepszy. Ten kosztował trzydzieści dziewięć złotych, a ten dwadzieścia dziewięć złotych. E, właśnie również w Home and You. Z tego jestem bardzo dumna, ponieważ kupiłam sobie zapachy, które są idealnym odwzorowaniem tego zapachu, jaki mi się kojarzy ze świętami. Ten zapach w Zarze Home kosztował, on był drogi, kosztował sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale on jest taki ogromny, więc będzie na pewno przez całą zimę nam służył. I kupiłam jeszcze drobne takie zapachy do łazienki, jakieś pierdółki i też kupiłam zapach do auta i on kosztował czterdzieści dziewięć złotych. Dodatkowo kupiłam jeszcze taką świecę choinkową, również pozłacaną, więc to się będzie tak fajnie, mam nadzieję, wszystko komponowało ze sobą. Ta choinka kosztowała osiemdziesiąt dziewięć złotych. Zdecydowanie najdroższe ceny były właśnie w Zarze Home. Tutaj kryje się nic innego jak książka na przepisy. Przepiękna jest i będę sobie tutaj wpisywać jakieś przepisy i myślę, że już po prostu też jak będę jechać na święta do domu, to przepiszę sobie też przepisy takie wieloletniej mojej mamy i to będzie taki mój zeszyt z przepisami rodzinnymi i też moimi, które sobie kiedyś stworzę. A tutaj, moi drodzy, taki notatnik. Stwierdziłam, że to się będzie tak ładnie wszystko ze sobą komponowało i tutaj będę sobie wpisywać plany na nowy rok. Kupiłam jeszcze taką ramkę, bardzo mi się spodobała, bo w ogóle ona jest kilkustronna. Można sobie włożyć zdjęcia z jednej i z drugiej strony. Można sobie ją tak postawić i, i włożyć sobie zdecydowanie więcej zdjęć niż my mamy teraz jedna. Zrobiliśmy ostatnio z Karolem takie ładne świąteczne zdjęcia, więc tutaj właśnie sobie je włożę. W Homli kupiłam jeszcze taki fartuszek razem z rękawicą do pieczenia. Ten fartuch kosztował trzydzieści dziewięć złotych, a ta rękawica dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. Ten pojemnik mi się bardzo spodobał. Jest to pojemnik w kształcie choinki na pierniki, tak jak tutaj jest pokazane na zdjęciu. Bardzo lubię takie ciastka korzenne, właśnie takie piernikowe, więc pewnie one tutaj w tej choince wylądują. Taki właśnie pojemnik kosztował chyba, o właśnie, siedemdziesiąt dziewięć złotych. Kupiłam taką podświetlaną kulę, która prezentuje się tak i do niej tutaj trzeba włożyć baterię i ona się będzie świeciła i to będzie przepięknie wyglądało i będzie się fajnie komponowało z choinką, którą akurat kupiłam sobie w Homli, bo ona jest taka stojąca i również jest podświetlana. I ona kosztowała w Zarze Home sto czterdzieści dziewięć złotych i ja wzięłam sobie rozmiar średni, bo jest jeszcze mniejsza i jeszcze większa. Ogromna kula.
I tutaj, moi drodzy, kupiłam sobie takie ozdoby. Teraz na jesień były włożone takie habrezie do mojego wazonu, a teraz wazon zostaje, ale przekładam sobie na ozdoby takie właśnie zimowo-świąteczne. Kupiłam sobie takie, takie sztuczne krzaczki, one kosztowały dziewiętnaście dziewięćdziesiąt za taki krzaczek. Drogie były, bo jak tak sobie pomyślę, to trzeba kilka uzbierać, żeby to ładnie wyglądało, ale myślę, że to też jest właśnie ozdoba, która starczy mi na lata, bo to jest ozdoba, która jest ozdobą sztuczną, którą można co roku wyciągać. I jest jeszcze taka podświetlona choinka, która kosztowała pięćdziesiąt dziewięć złotych i zobaczcie, on się tak rozkłada i ona będzie stała chyba na dole. Postawię na ziemi właśnie obok tej kuli, jeszcze nie wiem, ale taką mam mniej więcej na nią wizję. Jest właśnie taka pozłacana takim brokatem i też są tutaj przeprowadzone lampki, więc fajnie, tutaj włożę sobie baterię, też będzie mi ona świeciła. Ogólnie będzie dużo świecidełek tej zimy, mam taką wizję, że wszystko będzie tak ładnie podświetlone i będzie taki trochę romantyczny vibe. Zobaczymy, czy Karolowi się też spodoba. Jak zawsze mi zostawił tą wizję dekorowania naszego pokoju, on mówi, że on się nie wtrąca. Zobaczymy też jego reakcję w dzisiejszym odcinku. Także co, nie pozostaje nic innego jak iść ozdabiać pokój. Tak prezentuje się teraz nasz pokój. Mam zamiar tutaj wprowadzić kilka zmian, między innymi już nie będzie tutaj stał ten biały fotel, bo ja uwielbiam siedzieć na tym fotelu, który stał u nas na balkonie. Ja uwielbiam tam przesiadywać, on jest bardzo mięciutki, a ten fotel jest taki, no taki o, więc go wyniosę na przedpokój. Tam postawię też kwiatka, więc tam zrobimy taki kącik luźny obok tych terrariów, a tutaj włożę sobie ten fotel i go sobie ozdobię. Także pierwszą zmianą jest wyciągnięcie stąd tego fotela i zobaczcie, jak dużo miejsca już jest. Patrzcie, jak dużo miejsca on zajmuje. Żegnam się już z tą kolorystyką narzutek, teraz będą bardziej świąteczne, mimo tego, że zielony w sumie też się dalej kojarzy ze świętami, ale to był mój wystrój jesienny. To jest jeszcze ozdoba, którą przywieźliśmy z Egiptu. Mieliśmy ją od, od Ahmeda. Ahmed się nazywał Ahmed Nihitrus, pewnie go kojarzycie jeszcze z Instastory, ale kupiliśmy od niego to za sto dolarów. Przepłaciliśmy jak nie wiem i po prostu potem się okazało, że w ogóle Ahmed nas naciągnął i tak dalej, ale już trudno. Swoją drogą przynajmniej był śmieszny, przynajmniej mamy historię. Tak nas naciągnął, że to szok. Jest! Jezus, jak ja się cieszę z tego fotela. Ja uwielbiam, jak jest dużo poduszek. I teraz nie jak dużo poduszek, te poduszki zawsze nam kładziemy na, tutaj na krześle obok. Jest taki w ogóle mem, że kiedy mieszkasz sam, jako facet i masz jedną poduszkę, kiedy zamieszkasz z dziewczyną i tych poduszek jest mnóstwo. Wymieniłam tam te habrezie na taki bardziej świąteczny klimat i teraz prezentuje się ten wazon o tak.
Bardzo mi się podoba teraz, jak to wszystko wygląda i jest tak idealnie w punkt w moim, w moim stylu. Bardzo się cieszę, że postawiłam właśnie na przeważający kolor złoty i beżowy i że jednak nie poszłam w cały czerwony pokój, bo ten pokój teraz bardziej kojarzy mi się ze mną i czuję się w nim zdecydowanie bardziej komfortowo, ale pewnie za rok znowu mi się zmieni i będę mogła troszeczkę też w inny sposób udekorować swój pokój. Kto wie. Na pewno wiem, że te ozdoby, które teraz kupiłam, zostaną ze mną już na lata, ponieważ już kupiłam takie konkretne. W tamtym roku jednak kupowałam bardzo dużo takich pierdółek, takich rzeczy, które mogły się już zaraz rozwalić. Bardzo dużo rzeczy mi się rozwaliło. A teraz już mam tak idealnie, tak jak mi się bardzo podoba. No i mam to swoje krzesło, które bardzo lubię. Będę mogła sobie tutaj przesiadywać, dodawać jakieś posty na Instagram, czytać sobie od Was komentarze i wiele, wiele, wiele innych. Bardzo lubię to krzesło. Ja je kupiłam chyba jakiś czas temu w ogóle, nie wiem czy nie w Carrefourze, chyba w Carrefourze. Takie krzesła też były w Homli, w wielu, wielu, wielu sklepach. Jeżeli chodzi o pościel, to tak jak widzicie teraz postawiłam sobie na taką beżową pościel, a na kolorowe dodatki, czyli właśnie kolorowe poduszki. Bardzo mi się podoba ta krata, która tak właśnie nadaje taki troszeczkę świąteczny klimat, tak jak ja właśnie dzisiaj oprowadzam Was w piżamie, w kratę, tak właśnie te poduszki też dodają takiego specjalnego klimatu. Bardzo podobają mi się te poduszki, one są z H i M Home, bo tych Wam jeszcze nie pokazywałam. Kosztowały chyba około dwudziestu do trzydziestu złotych. Jeżeli chodzi o pościel, to pościel mam z Zary Home. Dywaniki nie mogą być z nami przez dłuższy czas, ponieważ chmura jeszcze sobie je troszkę myli i je często obsikuje. Jak tylko je wypiorę, to kolejny raz mam nadzieję, że już tak się nie stanie. Są to w ogóle jeszcze dywaniki z poprzedniego domu ekipy i bardzo je lubię. Jeżeli chodzi o mój kącik, to postawiłam taką, no nie chciałam tutaj kłaść bardzo dużo pierdół, bo ja też wiem, że e, też często sobie z szafki coś wyjmuję i chcę mieć dużo miejsca mimo wszystko na tej mojej szafeczce nocnej. I postawiłam właśnie na takiego renifera i na jedną świecę. Ja uwielbiam w ogóle zapachy, które kojarzą się z zimą. Ten cynamon, goździki, pomarańcze, to są moje jednak ulubione zapachy. Dlatego tutaj postawiłam sobie jeszcze przy łóżku dodatkową świecę, ale też mam tutaj bardzo dużo zapachu unoszącego się w powietrzu, bo mam tutaj ten zapach. I powiem Wam szczerze, że ten zapach rozpyla zapach tak, pachnie tutaj tak naprawdę bardzo intensywnie w całym pokoju, więc ten zapach naprawdę bardzo Wam polecam. Tutaj kupiłam sobie jeszcze zapach sprayu, bo ja też lubię sobie psikać pościel albo poduszki właśnie te ozdobne, żeby wszystko mi bardzo ładnie pachniało. Trochę mam na tym punkcie obsesję, tak jak na punkcie mycia rąk. Ale jeżeli chodzi o ten kącik, to znów puściłam sobie na telewizorze kominek. Wy również możecie sobie puścić na YouTubie, to jest po prostu z YouTube'a taki kominek, który się wyświetla. Dla mnie taki kominek właśnie nadaje bardzo fajny taki klimat w pokoju i tak przypomina trochę święta. Nie mam naturalnego kominka, więc po prostu jest taki puszczony z telewizora i też jest bardzo fajny. Jeżeli chodzi o ten kącik, to jest w ogóle jeden z takich moich ulubionych kącików w naszym pokoju. Tutaj wiszą wszystkie magnesy z miast, które odwiedziliśmy razem z Karolem. Mamy taką zasadę, że zawsze jak gdzieś jedziemy, to sobie właśnie kupujemy magnes. To musi być podróż wspólna. Jeżeli gdzieś jedziemy osobno, to tego magnesu nie kupujemy. Także tutaj wiszą takie nasze magnesiki. No i tutaj postawiłam sobie tego Mikołaja i on bardzo fajnie się komponuje z tą świecącą kulą. No i te książki. Tutaj mam tą książkę. No przyznam szczerze, że to jest trochę tak bardziej na ozdobę, żeby ładnie wyglądało. Na razie ta, ta książka kuchenna, ale na pewno sobie tutaj będę te przepisy tutaj wpisywać. Standardowo zostawiłam nasze zdjęcia z Karolem, ale jeszcze wpadłam na pomysł, że Zrobię ramkę, do której włożę zdjęcia zrobione polaroidem, także będzie dodatkowy klimat. Jeżeli chodzi o kącik Karola, to tutaj za dużo się nie zmieniło, też po prostu dołożyłam mu takie dodatki. Te dodatki w ogóle wszystkie trzy zostały jeszcze z ubiegłego roku. Stwierdziłam, że bardzo fajnie mu się będą komponowały. Jak widzieliście, pokazywałam Wam w sklepie, że w K-Maxie było tak, dużo takich kul, ale zczaiłam się, że została mi jeszcze taka z zeszłego roku i w sumie bardzo fajna jest i, i też mi się spodobała, więc zostawiłam ją u Karola, bo Karol lubi takie rzeczy. Oczywiście zmieniłam też kącik chmureczki. Te zabawki, którymi ona bawiła się do tej pory tutaj w pokoju, dałam na dół, żeby mogła się bawić nimi na dole, a teraz dołożyłam jej jeszcze takie świąteczne, świąteczne dodatki, świąteczne piszczałki, także to jest kącik chmurki. Jestem bardzo ciekawa, czy się jej te nowe zabawki spodobają. Zobaczcie w ogóle, jak ta moja monstera się rozrosła. Troszeczkę mi ten liść się zaczął psuć, więc jak macie jakąś radę dla mnie, jak lepiej dbać o tą monsterę, to koniecznie napiszcie mi w komentarzu, bo jest to kwiat, który chyba najdłużej przetrwał w historii tego pokoju, ale jak macie jeszcze jakieś takie rady, to koniecznie napiszcie mi, żebym mogła się troszeczkę więcej dowiedzieć i też jak dbać bardziej o tego liścia, czy mam coś, no nie wiem, nie wiem, co mam z nim tak naprawdę zrobić. A jeżeli chodzi o ten kącik, to fajnie to wszystko ze sobą komponuje, tu jeszcze świeczka mi teraz zgasła, ale będzie fajnie, można sobie to podświetlić wieczorem. Tu jest kącik z piernikami, zaraz sobie dosypię jeszcze troszeczkę więcej tych pierników. Co jest fajne, to to, że zobaczcie, tą choinkę można sobie otwierać i tu można na przykład wrzucić sobie inny rodzaj pierników, tutaj znowu inny rodzaj pierników lub na przykład własne wypieki. Ogólnie ta choinka myślę, że była takim strzałem w dziesiątkę, bo ja uwielbiam pierniki i pewnie za około tydzień już tych pierników wszystkich nie będzie, a i tak sobie jeszcze później je dorzucę. To sobie zostawiłam jeszcze z tych dekoracji, które robiłam podczas tych jesiennych zmian, bo bardzo mi się podobają i w sumie te dodatki też się kojarzą z zimą, więc myślę, że tutaj bardzo fajnie się komponują zresztą. Ta świeca na razie szkoda mi jej jeszcze podpalać, na razie służy troszeczkę jako taki element ozdobny, ale myślę, że też przyjdzie na nią czas. Na razie bardzo ładnie wygląda, więc nie chcę jej jeszcze rozpalać. Ale ze światłem to jest nic. Zobaczcie, jaki to będzie miało klimat wszystko, jak tylko światła nie będzie i tak wszystko się ładnie świeci. Uwielbiam taki klimacik. I ten kominek jeszcze tak, tak się tutaj wyświetla. No mega, mega fajnie. Ja jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona z wystroju naszego pokoju. Uważam, że nie jest taki przesadzony, jest taki w punkt. I te wszystkie dodatki są takie klimatyczne. Dajcie znać oczywiście, jakie jest Wasze zdanie i czy Wam się podoba.
Jingle them bells and frolic. Oh, by gosh, some stolly. Eggnog, gin and tonic make Yuletide gay and jolly. Same procedure every year. I just can't get enough. I drink till Rudolph reappears. A toast to him, that red-nosed deer. Jingle them bells and frolic. It's the best day of the year.
Ogólnie, w normalnych okolicznościach to bym powiedział, że ale super, znowu Wera nam zagraciła pokój, ale to jest świątecznie, więc właśnie w sumie się cieszę, fajnie, że przyrządziłaś.
Tak?
No, nie mogę się doczekać, więc jestem ciekaw, jak fajnie to zrobiłaś.
No to dobra, uwaga, uwaga.
Ulala! No, ale taki klimacik, czekaj, tak fajnie wygląda. Z zgaszonym jest taki fajny klimacik.
No właśnie taki wajbik na wieczór.
No, no.
Fajnie?
No, a takie duże lampki dałaś?
Tak, właśnie takie, żeby tak troszeczkę było tak bardziej swojsko. No.
Fajnie, fajnie.
Poduszeczki. Czekaj, zapalę.
A rzeczywiście, no, w sumie tak, bo tu nie, tak nie widać tych poduszek.
Napiszę, napiszę.
<coughs> A, puste.
Napiszę, napiszę, bo to jest dla przepisy.
A gdzie reakcja chmury?
No właśnie, jeszcze zaraz weźmiemy chmurkę. Ale jeszcze Ci chcę pokazać jeden. Nie przeszkadza Ci ten zapach? Wąchnij się.
No właśnie tak wszedłem, tak na początku byłem taki uuu, ale nie, w sumie jest git.
Tak mi się podoba. I jeszcze tu mamy pierniki, patrz jaki wielki zapas.
O, dawaj piernika.
I teraz, i akceptujesz swoją część?
Bardzo ładnie.
Masz tutaj Mikołaja, masz tutaj kulę.
A gdzie jest książka?
Teraz uwaga, książka jest tu, bo przełożyłam, żeby było ładniej. Tutaj są książki moje, tutaj sobie możesz układać swoje.
Masz już nagrane?
Yy, no a czemu pytasz?
To dawaj mi moją książkę.
Ale dobra, to przełożę zaraz ją, jeszcze Marcie pokażę.
To jest nie ten, niepraktyczne. No git, git, może być, fajnie.
Może być.
W sensie nie przeszkadza, nie będzie przeszkadzało, ale to jest fajne. Możesz tak zatrzeć i wtedy jest imprezka.
Też to lubię, no.
Bardzo fajnie.
Nie przesadziłam, co nie?
Właśnie myślałem, że będzie więcej. Myślałem, że tu będą jakieś łańcuchy, światła wszędzie.
No. No, no. A ja właśnie nie chcę tak.
Yy, a jest tak po prostu taki klimacik dodanej.
Stwierdziłam. Tak, i właśnie tak chciałam, żeby tak było tylko tak troszkę taki, taki wiesz, no troszkę, no jest dużo tych ozdób świątecznych.
No. Tu jeszcze mogłyby być lampki, bo tak idealnie by pasowały.
W sumie mogłam tu kupić jakiś taki na magnesie, jakieś, jakieś Mikołaja czy, czy coś. No, tu w sumie mogła jeszcze coś dodać.
Nie patrz, Mura, nie patrz.
Zostawić.
I uwaga!
Nie mam. Patrz, Mura. O, wyciągnęłaś jej. Ciekawe, do którego pójdzie pierwsza.
No, o.
O. Patrz, Mureczka. Patrz. Oj. Chyba się jej spodobały.
No jej się podobają wszystkie.
Co piszczą i są miękkie.
Tak.
Wyniosę, podoba się jej. Approved. Approved zabawka, approved zabawka. Czyli akceptujesz, tak?
Tak.
Dobrze.
Co to?
No nie wiem, tak jakoś.
O, jak złoto! Ale fajnie, bo jest tak właśnie minimalistycznie. A ty mówiłaś, że chciałaś teraz tak yy, nie, nie tak pstrokata, nie?
Tak. Tak, ja chciałam być ciepło.
Ja też, ma, też sobie włączyłam kominek, żeby był jakiś klas, żeby był ten...
No wiadomo, trzeba! Ale w ogóle z tym kominkiem to w ogóle było mega śmieszne, bo ja pamiętam, że w tamtym roku mi to Dawid znalazł. Na telewizorze Dawid mi to znalazł.
Tak?
Ja tak już sobie puściłam i mega dużo ludzi to podłapało potem ten, ten kominek.
Tak, ja widziałam, widziałam ostatnio Kasię, ale chyba nawet robiła, no i też teraz dla ci, także no to jest w ogóle mega fajne, jak nie macie kominka, a chcecie sobie wprowadzić taki, taki vibe świąteczny.
No i chodzę. Dokładnie.
Fajnie. O, i chusteczka. O, widziałam tą choinkę.
Ona jest zajebista. I w ogóle wiesz, że ona jest, patrz, dwuwarstwa?
Tutaj... O kurde, myślałam, że ona tylko się tak od góry ten.
No. Ja też, też tak myślałam, a okazuje się, że dwuwarstwa i ja na przykład będę coś piec, to mogę sobie wrzucić. No tak to wygląda.
Fajnie.
Ja się najbardziej cieszę Z tego fotela. Najlepsze jest, że właśnie na balkonie stał mi ten, ten fotel i ja sobie nim lubiłam przesiadywać, ale często jak mi zmógł, to siadałam, miałam mokrą dupę.
No, no, no.
A teraz już sobie wyprałam to wszystko od nowa i mam już w pokoju, więc sobie mogę sobie przesiadywać. To co? Lecimy do Marty na reakcję, także moją reakcję na pokój Marty możecie zobaczyć na odcinku Marty już jutro. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dajcie koniecznie znać, czy taki odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawicie łapki w górę i subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z każdym filmem i żeby nic Was nie ominęło. Widzimy się na moim kanale już trzeciego grudnia, gdzie pojawi się kolejny film yy, Vlogmas na moim kanale i będzie to rozpakowywanie kalendarzy adwentowych. Koniecznie musicie to zobaczyć, bo będę rozpakowywała kalendarze adwentowe na każdą literę alfabetu. Także widzimy się już za dwa dni na moim kanale, a teraz już się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć!